Hejka, hejka! Chciałabym zacząć vloga dotyczącego teledysku Billie. A więc jesteśmy na etapie, jest ogólnie dwudziestego dziewiątego listopada. Jesteśmy już na etapie, że jesteśmy umówieni na nagrywanie piosenki szóstego grudnia. Musimy pojechać do galerii, sprawdzić, jak to wszystko wygląda, jeśli chodzi o nagrywanie. Dostaliśmy już zgodę ogólnie na nagrywanie w Galerii Północnej. Um, pozostała mi kwestia stroju i dokończenia tekstu, więc to będzie ciekawe i właśnie teraz przeglądam sobie rzeczy, w co mogłabym się w sumie ubrać, bo to jest dobre wyzwanie. Bo w sumie z jednej strony mogłabym wystąpić w czymś, co jest na przykład z mojego sklepu. Tak, ale jednocześnie mogłabym coś na przykład założyć bardziej związanego z Billie, albo na przykład nawiązać do stroju, który ona ma jakby oryginalnie na teledysku, więc muszę nad tym pokminić, jak to zrobić, więc... Przeglądam, bo jest akurat kolekcja z Billie i, i są takie dresy na przykład i, i jest taka bluza. To są inne rzeczy, które... O, muszę sobie koniecznie kupić, słuchajcie, bluzkę z dalmatyńczykami teraz, jak mam te włosy. Więc tak sobie teraz buszuję właśnie na promkach. Hejka, jest niedziela, jedenasta. Jestem po trzech godzinach drogi z Kalisza. O szóstej rano wyjechałam, żeby tu przyjechać i nagrać piosenkę, więc idziemy. A tutaj jest Alan i tutaj jest Patryk.
Cześć, siemka.
I będziemy za chwilę nagrywać piosenkę. I ja się strasznie stresuję, ale mam nadzieję, że mi pomożecie.
Mamy fajne światło, będzie dobrze.
Jest fajny klimat, jest świątecznie, jest nawet trochę jak...
Dobra.
jest trochę londyńsko. Są też, jest kot też w tygrysy, więc jest super.
Będzie spoko. I o, przede wszystkim.
I różowe, przede wszystkim różowe klawisze.
Famous one.
Słuchajcie, szykuję moją walizkę, zobaczcie, już mam wszystko naszykowane, jakieś rekwizyty, dodatki, akcesoria. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wszystko w sumie wyglądało. Eee, tak, krople, szczotka, mój pistolet, e, moje niezrobione paznokcie, których nie będę wam pokazywać, e, bo muszę sobie właśnie je zrobić. O, jest Puniunia. Hej, hej! Piotrek właśnie jedzie do nas, więc on tak naprawdę zaraz z trasy ruszy z nami na teledysk. Ja muszę wszystko ogarnąć, wszystko spakować, więc cisnę. Hej! Jesteśmy na planie teledysku. Jesteśmy już tutaj ile? Dwie i pół godziny? Nie mamy żadnego dobrego ujęcia.
Nie, półtorej godziny.
Półtorej godziny nie mamy żadnego dobrego ujęcia, ale zbliżamy się ku perfekcji. Uda nam się to zrobić, zobaczycie. Ja w ogóle mam mega szponiska. Strasznie to jest niewygodne, ale daję radę. Troszkę odpoczęłam i jestem już pełna energii, mogę nagrywać dalej.
Jesteśmy na planie teledysku Ady, właśnie trwają, nie wiem czy już nagrywki, czy takie w pół nagrywki, w pół próby. Już gdzieś tak dwudziesta piąta z rzędu, ale myślę, że idzie dobrze, mamy jeszcze niecałe dwie godziny z tego co wiem, tak? Do, do drugiej, więc y, tak sobie tutaj chillujemy w galerii, oglądamy sobie wystawy sklepowe, tam jest bardzo fajne autko stoi.
Do drugiej.
Tutaj mamy wózeczek, który będzie nam służył do następnych scen. Więc tak, my tutaj koordynujemy z Jankiem z backstage'u. Pozdro.
No kochani, jak wam idzie?
Nie śmie.
Nie mamy jeszcze ani jednego dobrego ujęcia.
Nagrywamy teledysk e, w stylu Billie Eilish, czyli iPhone'em. Jak zobaczysz, że my już idziemy, to wtedy ją jakoś kliknij tam, żeby ona po prostu tam była, nie?
Dobra, to idę.
O, kolejne. I gwiazda. To jest A co my tam mamy? Co my tam mamy? Troszkę się zgniótł, ale Ada jest po dwunastej. Upsi, czasem tak bywa. Jest po dwunastej, więc pora na vlogmas.
Okej.
I chcę powiedzieć, że to jest prezent ogólnie dostosowany do tego, co dzisiaj robimy. Jest z tym związany.
Uuu. Uuu.
Więc mam nadzieję, że będzie służyć i że nam się dzisiaj w ogóle przyda. <laughs> Na pewno się nam dzisiaj przyda.
Okej. Okej. Głośniki! Jej, mamy kolejne głośniki z Prime, ale są super! Ja bym chciała taki głośnik sama zaprojektować, zobaczcie. Zobaczcie, to jest taki fajny gradient. Głośniki są w różnych kolorach. Ja akurat mam pomarańczowy. Jest czarny! Nie było różowych? Ja bym chciała różowy strasznie. To teraz mamy na czym puszczać y, muzykę na teledysk.
To dawaj go od razu. Pakujemy je.
Dawaj czarny.
On jest taki matowy.
Matowy, jest matowy. I tu ma ten, o.
What?
Działa! O! Działa.
Nie jestem fame, nie lubię scen, wiem, wszystko będzie okej.
To może niech Marta tutaj zostanie. Czarek będzie łapał mi czapkę, a ty, Janek, będziesz od windy i od tego, żeby tam te pączki leżały po prostu.
Jedziemy najpierw na minus dwa, a ty wracasz na jeden.
Niedobrze mi.
Nie wiem, czy znasz mnie, pewnie nie, nikt mnie nie zna, sama chcę poczuć się tym fame, nie lubię scen, wiem. No sorry.
Jak to Billie zrobiła, tego nie wiem.
Nowy ugryziony pączuś, proszę bardzo.
Co się dzieje? Ona naciska zły przycisk w ogóle.
A, Ada!
Ona zamykanie.
Hejka, hejka, słuchajcie, jest aktualnie czternastego grudnia. Mamy praktycznie pięć dni do piosenki. Dzisiaj jest dzień, gdzie w sumie czekamy na ostateczny render od Patryka. Też będzie kilka wersji, abyśmy mogli stworzyć fajne rzeczy też na TikToka związane z piosenką, więc koniecznie wbijajcie, bo pewnie się pojawią. I kiedy to oglądacie, pewnie już one są, więc wbijajcie, tutaj macie moją nazwę na TikToku. Tak czy inaczej, czekamy na ostateczną wersję. Patryk tam jeszcze sporo podmieniał, więc chcę tego posłuchać już, bo nie mogę się doczekać. Piotrek będzie montował teledysk. Nie wiem totalnie, jak to wyjdzie, jestem trochę poddenerwowana. Nie wiem, czy to będzie tak, jak Sobie to wyobrażałam, ale no cóż, musi pójść tak jak wyszło. Już nic nie zmienimy, dlatego trzymajcie kciuki i no i zobaczcie, jak to tam nam poszło dalej. Myślę, że mogę wam nagrać na przykład reakcję moją na ostateczną wersję piosenki, na przykład powiedzieć, co mi się podoba, co mi się nie podoba, co bym zmieniła. Myślę, że to by byłoby fajne, więc do zobaczenia. Hejo! Słuchajcie, mam już e, paczkę do pobrania od Patryka z ostateczną wersją, mam już słuchawki, więc słuchamy! Okej, okay. Co tutaj mamy? Tu jest dużo plików. Jej, dobrze brzmi! Jest lepiej niż poprzednia. Choć wiem, że skończę się... Jest dobrze. Czekam na mój ostatni ulubiony fragment, czyli ostatni refren. To są takie fajne chórki. Jej! Jaram się. <laughs> To wyszło mega na spontanie. Uwierzcie mi, że to w ogóle... Nie spodziewałam się, że w ogóle jeszcze wydam jakąś piosenkę w tym roku, a tu jakoś tak wyszło, że a, dowalmy sobie jeszcze, więc cieszę się, że to wyszło i, i lecę cisnąć Piotrka, żeby zabrał się za teledysk. <laughs>